Cześć, dzień dobry. Nazywam się Jakub Matuszkiewicz i jestem konsultantem marketingowym w Sandler Training Polska. Jak już świetnie wiecie z poprzedniego newslettera, my w Sandlerze wierzymy, że sprzedaż nie jest dziełem przypadku. Ale jednocześnie wierzymy, albo powiem mocniej, wiemy, że możemy na nią wpływać, kształtować ją poprzez szereg mniejszych i większych elementów. I jednym z tych elementów jest marka osobista. I to właśnie o niej opowiem Wam dzisiaj w najnowszym newsletterze Sandlera. Zapraszam. Zacznijmy od definicji. Czym w ogóle jest marka osobista? Bo jest to termin, z którym na pewno się spotkaliście, na temat którego powstaje wiele filmów, wiele szkoleń, wiele wypowiedzi, ale mam takie wrażenie, że nie do końca ta definicja jest spójna i nie do końca ją wszyscy dobrze rozumiemy. Jedna z najpopularniejszych definicji, którą ukuł Jeff Bezos, mówi o tym, że marka osobista to jest to, co mówią o nas ludzie, gdy wychodzimy z pokoju. Dla mnie ta definicja jest nie do końca precyzyjna albo nie do końca oddaje to, o co chodzi w marce osobistej, bo dużo więcej marką osobistą jest to, co ludzie o nas myślą, a nie to, co mówią, bo jak sami świetnie wiecie, i to jest jedna z rzeczy, o której mówi bardzo często Sandler, my bardzo lubimy kłamać, szczególnie w sprzedaży. O tym, dlaczego tak się dzieje, to jest w ogóle temat na inne przemyślenia, ale my bardzo rzadko głośno artykułujemy to, co naprawdę nam w duszy gra, to, co myślimy. Raczej mówimy to, co wypada powiedzieć, albo to, co w danej sytuacji bardziej pasuje w jakimś otoczeniu. Dlatego dużo bliżej jest mi do takiej definicji marki osobistej, że to jest to, co ludzie o nas myślą. To jest to, jaki mają do nas stosunek. To jest to, z jakimi wartościami, emocjami, pomysłami, z jaką wiedzą kojarzymy się ludziom, gdy tylko o nas pomyślą albo gdy szukają jakiegoś rozwiązania, jakiejś odpowiedzi i przychodzimy im do głowy. Jest jeszcze jedna bardzo ciekawa definicja marki osobistej. Ta definicja mówi o tym, że jesteśmy dyrektorami generalnymi własnej firmy. I ta firma nazywa się Ja. Ja spółka z o.o. Czyli jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby moja firma, czyli moja marka, moja marka osobista była rozwijana, docierała do coraz większej liczby klientów, tworzyła pozytywne relacje, pozytywne konotacje, odznaczała się wieloma rekomendacjami, wieloma poleceniami i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest to definicja, która mówi o tym, żebyśmy spojrzeli na siebie jak na firmę, przedsiębiorstwo, markę, którą samodzielnie zarządzamy, za którą jesteśmy odpowiedzialni i że tą firmą jesteśmy po prostu my.
Zanim przejdziemy do 5 podstawowych błędów w budowie marki osobistej, chciałbym Wam powiedzieć o mojej perspektywie wynikającej z pracy z dziesiątkami, jeśli nie setkami firm, konsultantów, którzy budują swoją markę osobistą. Więc marka osobista to jest Wasz najcenniejszy zasób. To jest coś, co budujecie od pierwszego dnia w pracy aż do ostatniego. To jest coś, co budujecie od pierwszych relacji z klientami, kolegami w pracy, firmami, aż do końca waszej kariery. To jest coś, co towarzyszy wam całe zawodowe życie. To jest coś, co sprawia, że klient wybiera właśnie was spośród setek innych osób, które oferują podobny produkt, podobną usługę. To jest coś, co sprawia, że klient wybierze was, a nie waszych kolegów, koleżanki czy waszych konkurentów. Pierwszy błąd. Zaniechanie. Bardzo oczywisty, bardzo prosty można powiedzieć, ale rzeczywiście on stoi za większością decyzji o tym, żeby nie budować w sposób świadomy swojej marki osobistej. Po prostu nie podjęcie tej próby. Spójrzmy na statystyki dotyczące samego portalu LinkedIn. Mamy na nim 6 milionów kont, ale jeżeli popatrzymy, że aktywnie działa na nim, czyli komentuje, lajkuje, reaguje zaledwie 9% jego użytkowników, a tylko pomiędzy 1 a 2% użytkowników LinkedIna aktywnie na nim publikuje, to sprawia, że większość ludzi tak naprawdę nie podejmuje tej pracy, chociażby w kontekście LinkedIna, w sposób aktywny, w sposób świadomy, tylko biernie przygląda się temu procesowi, czy temu, co dzieje się na tym największym portalu biznesowym. Czyli wystarczy odrobina aktywności, a już jesteśmy w tych 9 albo w tym 1% osób, które rzeczywiście korzystają z tego narzędzia, a nie tylko mu się przyglądają. Drugi błąd, na który chciałem zwrócić Waszą uwagę, to jest błąd polegający na tym, że rozpoczynamy swoje działania związane z marką osobistą bez jasno określonego celu, bez spójnej wizji, gdzie zmierzamy albo co chcemy osiągnąć. Bo musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy naszym celem jest pozyskanie klientów, wzmocnienie rozpoznawalności branżowej, możliwość podglądania tego, co się dzieje w branży albo śledzenia kroków moich konkurentów, czy moimi wyzwaniami jest na przykład rekrutacja nowych pracowników albo zdobycie rekomendacji i pozytywny wizerunek wśród moich klientów. Oczywiście te cele gdzieś się przenikają, natomiast taktyka dojścia do nich bywa zupełnie inna i inaczej realizujemy cel związany z pozyskaniem leadów, a inaczej realizujemy cel związany chociażby z rozpoznawalnością branżową. Dlatego na początku zawsze warto sobie odpowiedzieć, rozpoczynając chociażby działania w social mediach czy na LinkedInie, Co jest moim celem? Jaki daję sobie horyzont czasowy i co musi się zadziać, żeby ten LinkedIn na przykład był dla mnie efektywnym źródłem albo efektywnym kanałem komunikacji. Bo jeżeli podejdziemy do tego narzędzia w taki sposób, że zależy nam wyłącznie na obecności na nim i od czasu do czasu napiszemy jakiś przypadkowy post albo wrzucimy jakieś zdjęcie, to nie ma szans, żebyśmy powiedzieli po jakimś czasie, ten LinkedIn jest naprawdę fajnym narzędziem i bardzo pomaga mi w moim brandingu, w budowie mojej marki osobistej. Tak się na pewno nie stanie. Takie działania, które nie mają określonego celu, nie mają określonej taktyki, zazwyczaj kończą się rozczarowaniem i taką konkluzją, to nie działa. Trzeci, bardzo popularny błąd związany z budową marki osobistej to jest kończenie przed końcem. Kończenie przed momentem, kiedy efekty naszych działań zaczynają być satysfakcjonujące. Budowa marki osobistej to jest maraton, to nie jest sprint. Nie ma sensu oczekiwać efektów po tygodniach działań. Lepiej nastawić się na miesiące, a nawet lata konsekwentnej budowy swojego wizerunku. Podobnie jest ze skokami aktywności. Nie ma sensu być aktywnym jeden tydzień w miesiącu, a potem, nie wiem, odpoczywać, milczeć przez kolejne tygodnie, a potem znowu wracać do aktywności, dlatego że suma tych aktywności, suma efektów tych aktywności nie będzie się łączyła, nie będzie się wzmacniała. Każda taka długa przerwa powoduje, że rozpoczynamy niemal od samego początku. Warto też poczekać na efekty działań, gdyż one przychodzą z czasem, czasami po roku, czasami po dwóch, czasami po trzech. Na początku ten przyrost, jeżeli go sobie wyobrazimy w postaci grafiki, on jest niemal płaski. Natomiast ten czas, który dajemy sobie na początku, to jest czas zainwestowany w bazę, w podwaliny tej marki osobistej. Później efekty eksplodują, idą bardzo szybko i dynamicznie do góry, ale musimy przetrwać te czasami bardzo długie miesiące budowy. Warto pamiętać, że 1/3 przedsiębiorstw w Polsce upada już po pierwszym roku. Ten rok to jest często czas, w którym weryfikujemy pomysł budżetowy, pomysł biznesowy, budżet, który mamy na ten pomysł. Podobnie jest z budową marki. My mamy ten czas około roku na weryfikowanie, czy idziemy w dobrym kierunku, bo też warto pamiętać, że strategię dojścia do jakiegoś wymarzonego wizerunku możemy w trakcie modyfikować. Jeżeli coś nie wychodzi albo jeżeli efekty nie są satysfakcjonujące, dajmy sobie czas na konsekwentne działanie z opcją modyfikacji i uwzględniania tego, co działa bądź nie działa. Odtwarzanie czyichś wzorców. To moim zdaniem jeden z najpopularniejszych błędów, jakie popełniamy w social mediach w budowie marki osobistej. Zwróćcie uwagę, kto jest waszym benchmarkiem, na kogo patrzycie, do kogo się porównujecie.
Uniknijcie wpadnięcia w pułapkę wzorowania się na kimś, kto żyje z YouTube'a, żyje z LinkedIna, jest jego trenerem albo specjalizuje się tylko w danym narzędziu. To nie jest do końca dobry wzór. Dużo lepiej wzorować się patrząc na naszych bezpośrednich konkurentów branżowych albo patrzeć na naszych kolegów i koleżanki, które wykonują podobny nam zawód, nawet jeżeli to nie jest dokładnie ta sama branża, czyli na przykład jeżeli jestem doradcą handlowym, to niezależnie od branży ja mogę czerpać świetne wzorce od moich kolegów i koleżanek i modyfikować swoje działania, natomiast nie warto kierować się wzorami czy też pewnymi zachowaniami, które reklamują osoby, które mają milionowe zasięgi, bo nie chodzi nam o to, żebyśmy byli YouTube'owymi influencerami, to znaczy jeżeli nam chodzi, ok, nie ma problemu. Natomiast jeżeli naszym podstawowym zadaniem jest wykorzystywanie social mediów czy LinkedIna do naszej pracy, to podejdźmy do tego pragmatycznie, podejdźmy do tego praktycznie i wybierajmy na swój benchmark ludzi podobnych nam, którzy umieją wykorzystywać to narzędzie i warto im się przyglądać i warto ich podpatrywać, a nie osób z milionowymi zasięgami, zwłaszcza że ostatnie historie pokazują, że te zasięgi często są generowane nie za to, co ludzie mają w głowie, tylko za to, czego w niej niestety nie mają. Na zakończenie piąty błąd. Moim zdaniem najbardziej znaczący, najsilniejszy, albo taki błąd, który wskazuje, że nie do końca zrozumieliśmy, czym jest marka osobista i jak działają relacje międzyludzkie. Ten błąd to brak naszego zaangażowania. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Kiedy lepiej się czujecie? Czy w sytuacji, gdy ktoś was ignoruje, nie słucha waszych wypowiedzi, generalnie nie patrzy w waszym kierunku? Czy w sytuacji, gdy ktoś jest żywo wami zainteresowany, zada wam pytanie, wysłucha odpowiedzi, rozpocznie dyskusję, będzie takim dobrym gospodarzem? Założę się, że w tej drugiej sytuacji to samo jest w social mediach, tak samo jest na LinkedInie. Tam doskonale działa zasada wzajemności. Jeżeli oczekujemy, że nasze konto społecznościowe będzie rosło, puchło, że będą toczyły się dyskusje na nim, że ludzie będą się na nim dobrze czuli, to my tak samo musimy się zachowywać w stosunku do innych osób. Skomentuj czyjś post, udostępnij go, zareaguj, włącz się w dyskusję, podziękuj za dołączenie do Twojej sieci kontaktów, bądź aktywny, angażuj się w to, co robisz, wtedy to do Ciebie wróci. Social media, generalnie relacje międzyludzkie, które są odwzorowaniem, <laughs> nie są odwzorowaniem social mediów, social media są odwzorowaniem relacji międzyludzkich, bardzo dobrze pokazują to, że im więcej wniesiemy do danej relacji, do dialogu, tym więcej z niego otrzymamy. Znam wiele kont na LinkedInie, YouTubie, Instagramie itd., itd., gdzie hula wiatr, gdzie nie ma nic. I wiem też, że wiele osób, które prowadzą te konta, są bardzo nimi rozczarowane, że to nie działa. Niestety, jeżeli się w nie nie zaangażujemy, jeżeli nie włożymy tam naszego serca, naszej głowy, naszej kreatywności, to te konta takie pozostaną. I nie ma się czemu dziwić, bo to jest dokładnie odwzorowanie tego, jak działamy z ludźmi. Jeżeli my jesteśmy aktywni, zaangażowani, cierpliwi, ciekawi itd., itd., to samo otrzymamy od ludzi, którzy do nas przychodzą i którzy chcą z nami rozmawiać. Bądź dobrym gospodarzem swoich social mediów, bądź dobrym gospodarzem swojej marki osobistej. Tego Ci bardzo serdecznie życzę. Trzymam kciuki za powodzenie w budowie marki osobistej. Pamiętaj, że sprzedaż nie jest dziełem przypadku i że masz wpływ na te czynniki, które mogą na nią pozytywnie wpłynąć. I do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym newsletterze już za miesiąc. Pozdrawiam Was. Miłego dnia.